Bardzo częstą wymówką przed niezrobieniem czegoś jest nie wiem jak. A może wcale nie chodzi o to, żeby wiedzieć. Bo zauważ to, że za każdym razem, kiedy zaczynasz jakieś działanie i wykonujesz te pierwsze kroki, na przykład robisz to działanie przez 2 minuty, to nagle wchodzisz w takie flow i od razu praca staje się łatwiejsza i naturalniejsza. Na przykład można to przyrównać do każdej sytuacji. Nie wiem, chcesz zrobić trening, trenujesz przez minutę, 2 minuty i nagle zachciewa ci się trenować. Czemu tak jest? Czemu akurat godzinę przed treningiem, kiedy leżysz w łóżku w domu, nie chce ci się totalnie trenować, a kiedy już zaczniesz, to mówisz, ale to jest zajebiste i tak dalej. Czemu mi się wcześniej nie chciało? No, jest to spowodowane prawdopodobnie czymś takim jak opór i opór to jest coś, co występuje naturalnie u każdego z nas i blokuje nas tak jakby przed rozwijaniem siebie, bo po prostu rozwijamy się poprzez jakiś tam dyskomfort, no i opór pojawia się codziennie, każdego dnia będzie ten opór, ale za każdym razem, kiedy go pokonamy, to będzie on troszeczkę słabszy, więc najlepszym rozwiązaniem na nie wiem jak, nie wiem jak zacząć, nie wiem co zrobić, jest po prostu zaczęcie <clears throat> robienia czegoś. Można tu wykorzystać dwie ciekawe zasady, na przykład zasadę 5 sekund, odliczasz 5, 4, 3, 2, 1 i robisz pierwsze, co ci przychodzi na myśl. Obojętnie. Nie ma to kurwa żadnego znaczenia. Robisz to, co ci pierwsze przyjdzie do głowy w tej konkretnej rzeczy, czy to w treningu, czy to w nagraniu jakiegoś filmu, czy to w jakiejś rozmowie, czy to w jakimś spotkaniu, cokolwiek, robisz pierwszą rzecz. Albo możesz też wykorzystać zasadę 2 minut. Robisz to, co masz zrobić tylko przez 2 minuty. Możesz sobie nawet nastawić timer, że robisz to tylko przez 2 minuty. I to, co się stanie, to będzie prawdopodobnie to, że zaczniesz to robić i nagle dostaniesz tej weny, mocy twórczej i będzie chciało ci się to robić i będziesz w takim flow, że dopierdolisz całe to zadanie i jeszcze zostanie ci apetyt na więcej. Chyba to powiedział Picasso albo Da Vinci, że natchnienie czy ta inspiracja zawsze zostaje mnie przy pracy, czyli ci wielcy twórcy czy artyści nie czekali na to, aż z nieba ich pierdolnie natchnienie, tylko zaczynali pracować, załóżmy robić ten obrazek czy coś i wtedy nagle następowała w nich ta inspiracja i robili to jeszcze kurwa lepiej, bo oni po prostu wiedzieli, jak to wszystko funkcjonuje. Tyle ode mnie. Trzymaj się.